Przed nami Mikro Orchestra, czyli Boguś, Jarek i Mariusz. Dobrze, wszystko zapamiętałem. I robicie muzykę na sprzęcie Nintendo, to nie są tylko Game Boye. Pokażmy w takim razie może, co to jest.
To jest Nintendo S P, e, jest także D S, mamy Game Boy Advance'a do wizualizacji, no i oprogramowanie, kartridże z opro-, z programami, prawda?
Ale jak to działa? Wy piszecie sami te programy, kupujecie je, czy jak to wygląda?
Skorzystamy też już z gotowych programów, e, rozwijająca się scena, że tak powiem, homebrew. E, pisz-, piszą swoje programy, jest to Nanoloop, jest to L S D J, kultowy tracker. E, korzystamy też z oryginalnego oprogramowania, e, Nintendo, jest to na przykład Electroplankton, e, polecam. E, w tej chwili, z tego co wiem, to też jest Korg, e, D S dziesięć, więc Nintendo też jakby zaczy-, zaczy-, dostrzegło tą niszę, jeżeli chodzi o konsolę i zaczyna, e, produkować oprogramowanie, e, do dźwięku stricte. Więc zaczęło się to od inicjatywy oddolnej, czyli powstawały programy, e, jakby w podziemiu programistycznym, a już Nintendo chwyciło temat i też, e, swoje, swoje, e, no,
A muzyka, którą robicie, bo słyszałem dzisiaj, no, różne gatunki muzyki elektronicznej, tak? Było trochę ambientowo na początku, potem było trochę techno, było może trochę I D M-owo. Jak, jak wy to określacie?
czy, <laughs> ciężko to określić. E, to są nasze różne inspiracje, prawda? Każdy z nas, e, oprócz tego, że, e, g-, gramy w, zespo-, w tym zespole, e, ma własne projekty muzyczne. E, Boguś gra w zespole rockowym The Colonist, a ja w tej chwili...
Poza tym sam różne rzeczy gram, tak.
Ja,
Gram różne rzeczy, po prostu improwizuję na instrumentach klawiszowych.
znaczy on ma podstawy duże muzyczne, wykształcenie, a ja wcześniej grałem w Kunstbandę, e, też w takim, e, psychorokowym zespole. Później jeszcze Doxapin, był taki, e, breakbeatowy projekt. E, Mariusz, nasz, e, Gabba Papa, że tak powiem, Master of Beats, e, produkuje hardkorowe, breakbeatowe klimaty, więc, e, różne doświadczenia mamy, ale jakby to wszystko łączymy tutaj na scenie, prawda? Stąd różne, różne tematy słyszycie.
A dlaczego na sprzęcie Nintendo akurat?
No dla mnie konsola Game Boy jest kultowa, po prostu czarno-białe gry, mm, jest możliwość przerabiania jej, tuningowania. Bardzo wdzięczna jest. E, <coughs> szczerze próbowałem też na P S P, ale to nie było to, to nie było to.
A jak duża jest scena, jeśli można, jeśli można w ogóle mówić o jakiejś scenie ludzi, którzy robią muzykę właśnie na, na konsolach Nintendo?
E, scena jest dosyć spora, wywodzi się od sceny chiptune ośmiobitowej. My troszeczkę tak odstajemy, bo my, e, nie staramy się Grać stricte muzyki chiptunowej, czyli covery jakichś kawałków w wersji chiptunowej, e, tylko raczej wypracować własne brzmienie. Traktujemy to jako jam session, czyli każdy coś tam w domu sobie e, przygotowuje.
Czyli improwizujecie.
Improwizujemy, tak. To robimy jam, pewne rzeczy sobie wcześniej ustalamy, jakie tempo, kto jak gra, ale podczas, podczas, nie jak zauważyłeś, podczas koncertu jest to, jest to żywy organizm, on się zmienia, prawda? Więc reagujemy też na reakcję publiczności. No, jak jest fajna publiczność, chce się bawić, to ciągniemy bardziej te kopyta, że tak powiem, bitowe.
No dobrze, ja życzę wam sukcesów i mam nadzieję, że to się będzie rozwijać, bo to jest świetny pomysł. I naprawdę gratuluję udanego koncertu.
A wracając jeszcze do sceny e, ośmiobitowej, ona jest bardzo mocna, ale na zachodzie. W Polsce niestety jeszcze nie. Ale mam nadzieję, że znajdziemy godnych następców.